Cześć wszystkim, witajcie na kanale Wszystko o OZE. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, o czym zwykle nie mówią reklamy fotowoltaiki ani handlowcy, o starzeniu się paneli i o tym, co dzieje się z nimi pod koniec ich życia. Czy po 25 latach panele nadają się tylko na złom? A może dalej produkują prąd? Co psuje się szybciej? Inwertery czy moduły? I jak wygląda recykling paneli fotowoltaicznych, który już za kilkanaście lat stanie się w Polsce wielkim wyzwaniem? Fotowoltaika to dziś najpopularniejsze źródło OZE w Polsce, ale rzadko mówi się o tym, jak długo panele naprawdę działają i co się psuje po 20 czy 30 latach. Czy po tylu latach nadają się już tylko na złom, a może wciąż produkują prąd, tylko trochę mniej? Dziś sprawdzimy, jak starzeją się instalacje fotowoltaiczne w Europie i Polsce, co psuje się najczęściej oraz co dzieje się z panelami, gdy kończą swoją żywotność. Jak długo działają panele fotowoltaiczne? Typowy panel ma gwarancję na 25 lat pracy. Producenci deklarują, że po tym czasie moduł zachowuje około 80% mocy początkowej. Dane z praktyki to potwierdzają. Degradacja roczna wynosi średnio od 0,5% do 0,8%, co po 25 latach daje około 85% mocy wyjściowej. Dla przykładu, instalacja Tissot w Szwajcarii z 1982 roku. Po 35 latach wiele modułów wciąż zachowywało ponad 80% swojej pierwotnej mocy. Co się psuje szybciej? Panele czy inwertery? Inwertery to słabe ogniwo każdej instalacji fotowoltaicznej. Ich żywotność to 10-15 lat, więc w 25-letnim systemie zwykle wymieniano je już co najmniej raz. Okablowanie i złączki. Źle zamontowane mogą powodować spadki napięcia, przegrzewanie czy nawet pożary. Pojedyncze panele czasem psują się szybciej. Mikropęknięcia, uszkodzone diody obejściowe, żółknięcie folii tylnej. Ale nie psują się wszystkie naraz. To zwykle pojedyncze przypadki wynikające z uszkodzeń podczas montażu albo z wad fabrycznych. W praktyce po 25 latach instalacja zwykle działa, tylko ma nowy inwerter i kilka wymienionych modułów. Objawy starzenia się paneli, spadek mocy, naturalny proces starzenia się krzemu, delaminacja, rozwarstwienie folii i szkła, tak zwane snail trails, ślimacze ślady, ciemne rysy od mikropęknięć, żółknięcie folii tylnej, występujące w starszych wersjach paneli. Najczęściej moduł nie przestaje całkowicie pracować, nadal produkuje prąd, ale z mniejszą mocą. Trzeba jednak pamiętać, że w instalacji połączonej szeregowo jeden słabszy panel może ograniczać wydajność całego łańcucha, sprawiając, że wszystkie moduły działają tak, jak jego najsłabsze ogniwo.
Inwertery, cicha pięta achillesowa. W Polsce mamy już wiele instalacji z lat 2010, 2012, gdzie inwertery były wymieniane. Trzeba pamiętać, że inwerter to element najbardziej obciążony. W środku pracują kondensatory, tranzystory i układy elektroniczne, które z czasem się zużywają, szczególnie pod wpływem wysokich temperatur czy wilgoci. Dlatego większość producentów daje na panele gwarancję od 15 do nawet 25 lat przy panelach premium, a na inwerter tylko 5, maksymalnie 10 lat. Z punktu widzenia zwykłego Kowalskiego to właśnie inwerter, a także kable i złączki stanowią większy problem po 25 latach niż same panele. To one częściej wymagają wymiany lub serwisu. W praktyce oznacza to, że przy planowaniu inwestycji w fotowoltaikę warto od razu przewidzieć koszt jednej, a czasem nawet dwóch wymian inwertera w trakcie życia paneli. Realna sprawność po 25 latach użytkowania. Instalacje w Europie po 25 latach mają około 80 do 90% pierwotnej mocy. System produkujący kiedyś 100 kWh na metr kwadratowy rocznie, po 25 latach daje 82-88 kWh na metr kwadratowy. Panele są mniej wydajne, ale nadal użyteczne. Właściciel musi zdecydować, zostawić je i wymienić inwerter, czy zamienić na nowe, które przy tej samej powierzchni dadzą więcej prądu. Z czego zbudowany jest panel fotowoltaiczny? Typowy moduł to kilka warstw. Około 76% to szkło, najcięższy element, tani w recyklingu. 10% tworzywa sztuczne, trudne do odzysku. 8% aluminium, rama, łatwa do ponownego wykorzystania. 5% krzem, serce panelu, wartościowy, ale kosztowny w odzysku. 1% miedź, przewodniki. 0,1% to srebro, cienkie ścieżki, najcenniejszy metal w panelu. To właśnie krzem i srebro są kluczowe, ale ich odzysk jest trudny i drogi. Recykling paneli i przyszłość. Dziś w Polsce strumień zużytych paneli jest jeszcze niewielki, bo większość instalacji ma mniej niż 15 lat. Ale za 10-15 lat czeka nas prawdziwa fala odpadów fotowoltaicznych i trzeba będzie odpowiedzieć na pytanie, co dalej z tymi modułami? Tu wchodzimy w temat recyklingu. Stosuje się trzy główne metody. Mechaniczna, rozdrobnienie, odzysk szkła i aluminium. Termiczna, podgrzewanie i odsłanianie krzemu. Chemiczna, rozpuszczanie warstw, odzysk srebra i krzemu. Mówimy tutaj o odzyskaniu ponad 90% wszystkich materiałów. W Europie, w takich krajach jak Francja, Niemcy czy Hiszpania, działają już przemysłowe zakłady recyklingu paneli. To naturalne, bo tam fotowoltaika rozwijała się wcześniej niż w Polsce, więc pierwsze instalacje już osiągnęły wiek, w którym pojawia się potrzeba ich utylizacji.
Pytanie, czy za dekadę będzie bardziej opłacalne recykling, czy sprzedaż używanych paneli na mniej wymagające rynki. Podsumowując, panele wytrzymują więcej niż 25 lat. Zwykle mają jeszcze 80 do 90% mocy, a awarii częściej ulegają inwertery i osprzęt, nie całe moduły. Skład paneli sprawia, że recykling jest wyzwaniem. Najłatwiej odzyskać szkło i aluminium, najtrudniej krzem i srebro. Skoro w niedalekiej przyszłości czeka nas prawdziwa fala odpadów z paneli fotowoltaicznych, dlatego system recyklingu musi się znacząco rozwinąć. To nie tylko wyzwanie, ale też szansa na stworzenie nowej gałęzi gospodarki. W praktyce może to oznaczać dodatkowe miejsca pracy, innowacyjne technologie i uniezależnienie się od importu strategicznych surowców. A teraz pytanie do Was. Co Waszym zdaniem bardziej opłaci się po 25 latach? Zostawić stare panele i wymienić tylko inwerter, czy zainwestować w nowe, wydajniejsze moduły? Napiszcie w komentarzach. A jeśli chcecie więcej takich analiz, zostawcie suba i łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.